Bullseye.
Dragon Age dwa. Gra zrobiona przez BioWare. Jest to sequel do prześwietnej i jednej z moich ulubionych gier Dragon Age Origins. Dragon Age dwa ma mieszane opinie, chociaż większość z nich jest raczej na niekorzyść gry. Jak pierwszy raz miałem ją w rękach, byłem podekscytowany, ale głównie ze względu na sentyment do jedynki. Niestety gra zawiodła mnie już na samym starcie, w kreatorze postaci. W jedynce było tyle ras i każda z nich miała minimum dwa różne pochodzenia, które zmieniało początek gry oraz kilka elementów później. Dragon Age dwa oferuje nam niestety o wiele mniej, gdyż możemy tylko wybrać klasę z pomiędzy łotrzyka, wojownika, maga, a także wybrać płeć bohatera. Grę okrojono także ze specjalizacji, są nudne i mniej efektowne. Nawet wszystkie umiejętności są znacznie mniej liczne. Jeśli chodzi o grafikę, jest trochę lepsza od prequelu i do tego BioWare wydało High Texture Pack, co również poprawia wrażenia wizualne. Problem pojawił się również w grafice, a mianowicie podczas używania DirectX jedenaście F P S y drastycznie spadają. Nie jest to wina mojego komputera, ponieważ płynnie na nim wchodzą bardziej zaawansowane graficznie gry, jak na przykład Crysis trzy na bardzo wysokich ustawieniach. Da się jednak pozbyć tych spadków F P S-ów, ale za to kosztem grafiki, a mianowicie da się zmienić z DirectX jedenaście na DirectX dziewięć, który obsługuje maksymalnie średnie ustawienia graficzne.
Mapa w tej grze jest strasznie mała w porównaniu do Origins. Ma trzy mapy, z czego dwie są tak naprawdę identyczne. Jedna jest miastem Kirkwall za dnia, a druga w nocy. Zwróćcie uwagę na wielkość ikonek lokacji. Dużych jest tylko siedem, a te mniejsze są wielkości jednego domu bądź pokoju. A tu, dla porównania, mapa z Dragon Age Origins. Gdyby tylko mapa była mała. Ale nie, lokacje cały czas się powtarzają i zmienia się tylko ich nazwa i rozmieszczenie przeciwników. Takie rzeczy sporadycznie zdarzały się w Origins i tylko wtedy, gdy były to nic nieważne potyczki, które najczęściej zdarzały się podczas podróży. Jeszcze oprócz lokacji powtarzają się przeciwnicy. Cały czas walczymy z tak samo wyglądającymi przeciwnikami. Nieważne czy to bandyta, łotrzyk koterii, czy może łowca niewolników z Tevinter. Co do towarzyszy, to jest ich podobna ilość jak w prequelu, lecz część z nich nie jest w połowie tak przekonująca. Zamiast się w nich zakochiwać, uwielbiać ich lub nienawidzić, patrzymy, co da nam lepsze bonusy. Co do fabuły, nie jest ona zbyt wciągająca, lecz zdarzają się dość zabawne momenty.
Oh, Varric, please forgive me, my brother. I was just jealous of you. How could I ever compete with you for Mother's love?
You're strong and handsome, and so very smart. What?
Why lie now about this? What have you to gain?
What do you want from me? I broke in, I found my brother, and it was awkward. Family business.
No. I think there's more to it.
<sighs> Fine.
A co do D L C, to jestem zawiedziony, że wydałem na nie pieniądze. Są zepsute, nie ma dźwięku, sami zobaczcie. Tak, to jest oryginalny dźwięk z gry. Nic nie zmieniałem, nic. Wyjaśnię jeszcze jedną rzecz. BioWare wie o tym, co się stało z D L C. Są zepsute od ostatniego patchu. Lecz twórcy powiedzieli, że nie mają zamiaru tego naprawiać, gdyż ta gra już ich nie interesuje. Teraz najważniejsze jest Dragon Age Inquisition.
Dodatek The Exiled Prince również posiada tę samą przypadłość, niemość. Ale oprócz tego jest, mm, jakby to powiedzieć, niemożliwy do skończenia. Po prostu gracz utyka w niekończącym się ekranie ładowania. Sami spójrzcie, to się nigdy nie wyłącza.
So that's how you greet your brother, is it, Bartrand? Fine. Say hello, Bianca.
Reasumując, gra jest nieskończona, wydana przez twórców dla hajsu. Jedyny powód, dla którego powinno się zagrać tę grę z dodatkami, jest pełna zawartość nadchodzącego Dragon Age Inquisition, który zapewne będzie miał misje dostępne dla tych, którzy użyją zapisanego stanu gry z dwójki. Moja finalna ocena to trzy na dziesięć. Słaba gra. Oraz dostaje ona niezaszczytny tytuł. Uwaga, zrobione dla kasy. Dziękuję za uwagę. Tutaj TheZikorKing. Strzałeczka.